Cześć kochani, witam Was serdecznie. Jak zwykle jest poranek, jest dość szaro na Podlasiu. Wybraliśmy się z misiem do lasu. Już jest znacznie mniej ludzi. Grzyby się skończyły, już, jest już grudzień, już dawno po Mikołajkach. No i postanowiłem się Wam pochwalić, że opublikowałem pierwsze opowiadanie, wasze opowiadanie, jednego z Was, słuchacza, Macieja Łuczaka, który jest strażakiem, artystą, malarzem i nie tylko, muzykiem również. I okazuje się, że pisze, ma talent do pisania i storytellingu. Maciej odpowiedział na moje wyzwanie, które nazwałem Wasze historie. Wyzwanie, które polega na tym, że zachęcam Was do pisania historii, Waszych wspomnień, rzeczy, być może opowiadań fikcyjnych, które niosą ze sobą jakąś lekcję, jakąś refleksję. I jeżeli macie ochotę skorzystać z mojej widowni, mojej publiki, to udostępniam Wam ją za darmo na moim blogu porannik kropka p l, jak również w moim podcaście i vlogu. Oczywiście opcjonalnie, w zależności od tego, na ile będę czuł się na siłach, żeby je czytać. Nie jestem profesjonalnym lektorem, staram się jak mogę, ale przeczytałem opowiadanie Macieja, jego pierwsza podróż, podróż życia. Możecie je przeczytać na poradniku, już opublikowane opowiadanie w sekcji Wasze historie. Będziecie mogli też wysłuchać je w postaci podcastu. Także moi drodzy, jest odzew. Otrzymałem jeszcze dwa opowiadania od Was. Prośba. Wiem, że każdy z nas ma w sobie jakąś historię, ale nie każdy, w nas, nie każdy z nas czuje potrzebę dzielenia się tą historią. Wiem, że są też, że jest sporo osób, które uważa, że nosi w sobie jakąś książkę nienapisaną. Były badania nawet robione na ten temat. Okazało się, że jakieś osiemdziesiąt procent respondentów, osób ma w sobie jakąś książkę, którą chciałoby napisać. Oczywiście wiemy, że niewielki promil decyduje się, społeczeństwa decyduje się na napisanie takiej książki. Wydaje nam się, że to, co mamy w głowie, nasze myśli, nasze historie, to, co przeżywamy, jest tak po prostu łatwo prze- przerzucić na papier. Okazuje się, że nie jest. To jest niesamowita sztuka. Jak wiemy, wystarczy usiąść do notesu, wziąć do ręki długopis i zacząć pisać. I zacząć pisać. Zobaczycie, jak, jaki opór się pojawi. Na temat oporu w procesie twórczym powstało szereg książek. Nie będę już do tego nawiązywał. W każdym razie chcę Wam powiedzieć, w jaki sposób taki opór można pokonać. Opór przed rozpoczęciem pisania można pokonać poprzez stworzenie sobie idealnych warunków do tego, żeby pisać. To jest tak jak z trenowaniem. Kiedy chcesz zacząć biegać, na przykład odchudzać się albo poprawić kondycję, sylwetkę i brakuje ci motywacji, to uważam, że dobrą metodą jest zorganizowanie środowiska, warunków sprzyjających ku temu, żeby zacząć cokolwiek robić. Takim pomysłem na przykład jest przygotowanie butów rano, ubrania, napoju jakiegoś, założenie tych butów, wyjście, powiedzenie sobie, że idę tylko na spacer, zrobienie małej przebieżki, zrobię przebieżkę, okaże się, że okej, przebiegłem minutę, może jeszcze minutę i z tego wyjdzie pięcio-dziesięciominutowy bieg. Całkiem nieźle, prawda? Więc zrobienie tak zwanego minimum i przygotowanie wszystkiego po to, żeby nie było żadnych wymówek, żadnych przeszkód, żeby to nie było ciężkie, żeby to było lekkie, przyjemne i wygodne. Kiedy stworzymy wygodne warunki, to możemy się zmotywować. Podobnie jest z pisaniem. Ja uważam, że wiele osób nosi w sobie historię, tylko nie wie, jak zacząć. Dlatego polecam nagrywanie swoich historii. Jak wiecie, od ośmiu lat tworzę podcasty. Jest to świetna metoda dla osób, które mają radiową urodę, jak ja to nazywam, lub są introwertykami, tak jak ja. Ja odkryłem w sobie introwertyzm niedawno. Zawsze zastanawiałem się, dlaczego z takim oporem idzie mi występowanie, przychodzi mi występowanie publiczne. Stres już odszedł, ale nie szukam tego, nie szukam. Robię to z przyjemnością, jak się okazuje, ale odkryłem właśnie, że lepiej tworzy mi się w momencie, kiedy na przykład nie jestem obserwowany. Dlatego może chowam się w lesie z kamerą i na spacerze z Lakim nagrywam te vlogi, bo nie lubię tego robić w miejscach publicznych, jak niektóre osoby. Jak widzicie, w sieci jest dużo, mnóstwo osób, które tworzą publicznie, wyciągają telefon, nagrywają się w tłumie, coś mówią. Ja tego nie lubię. Ja lubię warunki, jak to, jak, jakby to powiedzieć, takie cieplarniane, bezpieczne, gdzie mogę swobodnie mówić, wyrazić siebie, pokazać emocje, a potem zdecydować, czy te emocje, czy tymi emocjami się chcę podzielić z kimś, publikując lub nie, robiąc edycję. Więc to, co Wam polecam, to właśnie stworzenie sobie idealnych warunków, sprzyjającego środowiska, przyjaznego środowiska do tego, żeby zacząć tworzyć. To może być przygotowanie notesu z długopisem, który leży na widoku. On będzie Ci zawsze przypominał, tu jest pusta kartka niezapisana, zapisz ją. To jest ściągnięcie aplikacji dyktafon na telefon po to, żeby nagrywać, włączać ją. Odpalenie tej aplikacji w czasie spaceru, założenie słuchawek Bluetooth do telefonu, wyjście na spacer na przykład z psem albo samemu i włączenie aplikacji dyktafon i nagrywanie. Nagrywanie swojego głosu, nagrywanie jakiejś opowieści, dzielenie się jakąś historią z przeszłości, z dzieciństwa, z młodości. Jeżeli jesteście młodzi, to z dzieciństwa lub obecnej, lub historii, którą usłyszeliście od kogoś, ale macie ochotę nią się podzielić, bo w jakiś sposób w was wybrzmiała. To właśnie rozpoczęcie takie na spokojnie, bez wielkich przygotowań, ułatwi wam postawienie pierwszego kroku, bo najważniejszy jest pierwszy krok. Tak jak z bieganiem. Najpierw ubierasz się, Zakładasz buty sportowe, strój, wychodzisz na jakąś trasę i zaczynasz iść, a potem idziesz coraz szybciej, zaczynasz potem biec i z tego wychodzi całkiem niezły bieg. Nie muszę tego tłumaczyć początkującym biegaczom, od czegoś się zaczyna. Podobnie możesz zacząć z tworzeniem treści, z pisaniem. Ja zacząłem od pisania scenariuszy podcastów. Potem zacząłem pisać moją książkę, napisałem, wydałem ją, ale mam wiele pomysłów, którymi chcę się jeszcze dzielić. W tym roku, od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to nagrywam, zacząłem też dzielić się moimi artykułami na blogu porannik kropka p l, gdzie, których powstało już ponad sto. Napisałem te, artyk- te artykuły zaledwie pół roku, taką ilość. Nie dlatego, że się zmuszam, nie dlatego, że mam grafik, który mówi mi, że o, mam napisać. Po prostu piszę dlatego, że chcę. Piszę dlatego, że mam, czuję taką potrzebę, że proces twórczy sprawia, że czuję się lepiej, że poprawia mój dobrostan. To, że wyrzucam z siebie jakąś historię, która we mnie siedziała, to, że nawiązuję relacje z wami. Jest wiele, ale to wiele zalet z procesu pisania. Ja zastanawiam się, dlaczego tyle lat nagrywając podcasty nie doceniałem tego daru, jakim jest słowo pisane. Niedawno na nowo odkryłem książki, na nowo odkryłem książki, zaczytuję się, zasłuchuję się w audiobookach. Praktycznie każdego wieczora słucham jakiegoś audiobooka, kiedy kończę go, ogromną, ale to ogromną przyjemnością jest dla mnie poszukiwanie nowego, nowej historii, która mnie porwie. Niedawno odkryłem Fredericka Forsytha na nowo. Teraz e, słucham historycznych powieści Karola Bunscha, ale nie słucham tego, żeby poznać historię, bo wiem, jak historia się skończyła, tylko słucham tego języka. Słucham opisów tamtych czasów, życia tamtego, przyrody, ludzi, obyczajów, tego jak mówili. Niektórzy autorzy mają niesamowity dar i korzystajmy z tego. Oni się tym darem podzielili, swoim kunsztem, kunsztem dzielenia się historiami i opowiadania historii. Czerpmy z tego, ale ja nie chcę, żebyśmy tylko konsumowali. Ja chcę, żebyśmy też zaczęli sami tworzyć. Nawet nie macie pojęcia, jak wiele osób chciałoby wysłuchać waszej opowieści. Każdy z nas nosi jakieś doświadczenie unikalne, każdy z nas coś przeżył. Nawet nie są, jeżeli nie jest to historia Jamesa Bonda czy osiągnięcia Marii Curie, to naprawdę, ale to naprawdę w zwykłych, w zwykłych historiach można znali, znaleźć niesamowitą wartość, w pozornie zwykłych historiach ludzkich. Sposób, w jaki można opisać obiad, śniadanie, nawet zwykłą ucztę, Może ściąć nas po prostu z nóg. Są tacy pisarze, którzy potrafią pisać tak pięknym językiem, stosować tak cudowne opisy, że dosłownie przenoszą nas w inny świat. To na pewno poprawia naszą, nasze samopoczucie, odrywa nas od codziennych problemów i chcę, żebyście dołączyli do tego grona twórców. Możecie zacząć to pisząc. Mogę Wam pomóc, nauczyć Was, w jaki sposób pisać artykuły, w jaki sposób dzielić się nimi za darmo w internecie, tak żeby nie płacić, nie inwestować. Jak zacząć tworzyć historię, jak zacząć tworzyć artykuły, jak znajdować chętnych do tego, żeby Was czytali, jak dzielić się swoimi historiami w podcastach, jak również we vlogu. Uczę tego procesu, uczę, jak założyć newsletter po to, żebyście mieli stałych czytelników, którzy by czerpali z waszej, z waszej wiedzy i zasłuchiwali się w wasze historie regularnie, ale też uczę monetyzacji. W jaki sposób możecie zacząć zarabiać na tych historiach. Nie chcę was przekonywać do rozpoczęcia procesu twórczego tylko dlatego, żeby zarabiać na tym pieniądze. Chcę, żebyście zaczęli to robić dlatego, że czujecie taką potrzebę, dlatego, że nie czujecie tego jako obowiązek, jako pracę, tylko jako przyjemność, jako oderwanie się od tej rzeczywistości, od tego pełnego chaosu świata, pełnego problemów. Każdy z nas ma problemy, duże i małe, ale ma. I wydaje mi się, że ten proces twórczy, do którego chcę Was namówić, pomoże nam uporać się. Jest to jedna z technik, jeden z elementów, które wprowadzam w ramach pracy nad sobą, pracując z moimi klientami coachingowymi i mentoringowymi, którzy szukają pasji, którzy osiągając pewien poziom w swoim życiu, poziom finansowy, stanowisko, osiągają sukcesy, nie czują szczęścia, nie mają tego poczucia szczęścia. I to jest jeden z takich etapów, który pokonujemy razem w ramach sesji, spotykając się co tydzień online, gdzie przeprowadzam moich klientów przez ten proces twórczy. Pokazuję im, w jaki sposób poprzez zwykłe pisanie, przerzucanie słów na papier lub do edytora tekstu mogą zacząć zmieniać swoje życie, swój dzień i zaczynają czuć się tak, zaczynają żyć tak, że nie mogą doczekać się poranka. Wydaje mi się, że fajnie jest mieć takie życie. Pomyślcie sobie, jakby to było, gdybyście budzili się rano w poniedziałek, nawet chodząc do pracy na godzinę ósmą czy dziewiątą, wstajecie powiedzmy o szóstej, mówicie sobie, ale fajnie, mamy poniedziałek, będę mógł w metrze, w tramwaju, w autobusie napisać parę słów, szkicu mojej nowej historii. Będę mógł po pracy przeanalizować, usiąść, albo będę w, w czasie drogi, w czasie pracy mógł włączyć dyktafon i nagrać kawałek tej historii, potem ją zapisać. Radek pokaże mi, jak z tego zrobić historię, z tego zrobić rozdziały, jak się z tym podzielić, jak znaleźć czytelników, jak stworzyć wokół tego styl życia.
Zachęcam Was wszystkich, tych, którzy nie wysłuchali opowiadania Macieja Łuczaka, zapraszam na mojego vloga, do podcastu Lepiej Teraz lub na blog poradnik kropka p l. Tam możecie przeczytać to opowiadanie. Co mi się mogę jeszcze powiedzieć? No co? No co mogę powiedzieć? Idziemy? Tak? Idziemy do domku. <laughs> Misio nie wie, o co chodzi, ale się cieszy. <laughs> Słuchajcie. <laughs> Tak. Wiecie, dlaczego on się tak cieszy? Dlatego, że dowiedział się, że ma przesłać swoje opowiadanie do mnie na adres kontakt małpa lepiej teraz kropka p l. Więc bierzcie z Lakiego przykład. Długopis do ręki, laptop na kolana, odpalajcie dyktafon, przerzućcie swoje opowiadanie na te urządzenia i potem prześlijcie mi na adres kontakt małpa lepiej teraz kropka p l. To wszystko. Życzę Wam owocnego tygodnia. Jeszcze pewnie będę się z Wami widział w tym tygodniu, nie żegnam się. W każdym razie życzę Wam owocnego tygodnia i czekam na Wasze, czekam na Wasze historie. Trzymajcie się. Hej!